Czy naprawdę jestem egoistą, czy po prostu chcę być doceniany? Od zawsze byłem osobą, która stara się unikać konfliktów. Mieszkam z moją dziewczyną, Martą, od ponad trzech lat. Wydawało się, że mamy wspaniałe życie, dzielimy chwile radości, gotujemy razem, a wieczory spędzamy na oglądaniu filmów. Jednak z czasem zauważyłem, że wiele rzeczy zaczyna mnie niepokoić. Codziennie, po pracy, Marta wymagała ode mnie, żebym pomagał jej w jej projektach artystycznych, nawet jeśli byłem wykończony. Gdy mówiłem, że potrzebuję chwili odpoczynku, często słyszałem, czy to takie trudne, aby wspierać mnie, kiedy tego potrzebuję? Pewnego wieczoru, po długim dniu, powiedziałem jej wprost, Marta, potrzebuję odrobiny przestrzeni. Czuję się przytłoczony i nie doceniasz tego, co robię dla nas. Jej reakcja była emocjonalna, zaczęła krzyczeć, zawsze jesteś zajęty swoim komfortem. Nigdy nie myślisz o mnie. To był moment, w którym poczułem, że coś pęka. Wybuchłem, nie mogę być cały czas twoim wsparciem. Sam też potrzebuję być widziany. Teraz jesteśmy w podzielonych obozach. Ona uważa mnie za egoistę, ja za osobę, która nie może być wiecznie wykorzystywana. Czy to ja jestem tym złym?